Hej, witajcie, z tej strony mister Bobru, witam was ponownie w grze Might and Magic siedem. Za krew i honor, tak. Em, jak pamiętacie, ostatnio wybraliśmy ścieżkę. Jesteśmy źli do szpiku kości, mm, poparliśmy złego arbitra, rozpętała się wojna i takie tam. Teraz będziemy naprawdę brali okropne misje, które będą polegały zazwyczaj na jakimś niszczeniu, kradzeniu, czy też innych gwałtach. Ale zaczniemy mm, dzisiejszy odcinek od połażenia po mm, N P C-ach, który, którzy dają questy na promocję. Ja zacząłem, że ominąłem parę questów. E, Zaczynając od mojego questa na kawalera, później, e, quest dla Szuszurka na mm, wyższego maga, nie wiem, jak to jest wyższy mag, on teraz jest czarodziejem chyba, tak? Magiem, a będzie chyba czarodziejem, coś w tym stylu. Dla Awki, e, też może weźmiemy quest na... Na co? Na Willian, nie wiem co to jest w sumie po polsku. Tak czy siak będziemy musieli iść do Dei po parę questów. Tam też weźmiemy quest dla Keiry na jeszcze wyższy poziom. I ogólnie mamy do oddania Wawli jeszcze jeden quest, którego wcześniej nie wzięliśmy. Tutaj chyba nie byłem. Nie byłem, a to jest dziwne, bo to jest quest na kawalera. Oznaką kawalera jest odwaga. Mogę awansować was na kawalerów, ale zanim to zrobię, musicie udowodnić mi swoje męstwo w walce. Ponieważ większość ludzi to w gruncie rzeczy tchórze, wątpię, żeby wam się udało. Ale jeżeli chcecie spróbować, to zróbcie co następuje. To zróbcie co następuje. <laughs> Lech, Roch, Pawlak. E, Zniszczcie wszystkich nieumarłych w nawiedzonym majątku w Dolinie Kurhanów. Jak pamiętacie, my to zrobiliśmy w bodajże dwudziestym odcinku. Więc od razu oddajemy. Wróciliście! Jak szybko! Z wyrazu waszych twarzy wynoszę, że udało się wam wypełnić zadanie. Dobra robota. Niniejszym awansuję wszystkich rycerzy na kawalerów, a resztę na honorowych kawalerów. Noście ten tytuł z dumą. Dobra, ja sobie zapisuję, w którym odcinku zdobyłem tytuł. <clears throat> Przepraszam ogólnie za mój głos, ale jestem trochę chory, a nie chcę marnować ferii leżąc w łóżku, więc myślę, że aż tak źle nie będzie z moim głosem. <clears throat> I teraz bierzemy misję Czarnego Rycerza. Więc wydaje wam się, że możecie zostać czarnymi rycerzami, co? Dobrze. Często słyszałem, jak ludzie mówili, <clears throat> że przestępcy to tchórze. Nieprawda, ryzykowanie życiem w napadzie czy w walce wymaga wiele odwagi. Udow- udowodniliście już, że jej wam nie brak i nadszedł czas, by wykorzystać waszą odwagę i zdolności. Chcę, żebyście obrabowali skarbiec elfów. Leży w nim mnóstwo kosztowności i jest bardzo dobrze strzeżony. Powróćcie, gdy już, gdy już to zrobicie, wtedy mianuję was czarnymi rycerzami. Widzicie? E, Ścieżka, że tak powiem, zła, ścieżka e, ciemnej strony, e, daje nam właśnie takie questy typu musimy włamać się do zamku pełnego elfów, wejść do skarbca, obrabować go i kiedy to już zrobimy, musimy Jakby przedrzeć się przez legiony złych yy, na nas elfów i kurwa uciec. No to trudna misja. Nie ukrywam. E, teraz idziemy do Bracada Desert. Stąd da się dojść. Czekajcie, Tatalia. A z Tatalii chyba Bracada Desert jest... A nie. Jak to się dochodziło do Bracada Desert? Harmondale. Dobra, wróćmy do Harmondale, pójdźmy do Doliny Kurhanów i z Doliny Kurhanów dojdziemy do Bracady. No sobie czekajcie, co się stanie, jak tutaj pójdziemy w dół? Do Tatalii dojdziemy? To trochę bez sensu by było. Musimy zdobyć obszarowy jakiś czar, żeby móc czyścić takie spawny. One niby gówno co dają, ale zawsze trochę expa wejdzie. Ale będziemy mieli takie na przykład piekło takie. To naprawdę będziemy z łatwością to czyścić. O, oh, fuck. O, pusta Bracada, fajnie. E, dobra, teraz musimy obczaić e, pewną... O, teraz golemy nas atakują. Czekajcie, aż zatrzymam. Ponieważ chcę zobaczyć coś związanego z budowaniem golema. Części golema znajdujemy w paru miejscach. Zaraz wam powiem. O! E, tak, głowa znajdujemy na bar Barakada Desert. Barakada? To nie jest Brakada? A to jest to błąd w moim tym. Myślałem, że już źle wymawiam wam przez dwadzieścia odcinków tą nazwę. W Tatalii w skrzyni znaleźliśmy pierwsze ramię, drugie ramię jest w Awli. Tułów w Barrow Downs to znaleźliśmy. Nogi w Deja, po dwóch stronach zatoki. My jedną nogę znaleźliśmy. Dobra, ale będziemy mogli niedługo zrobić tą misję. Na razie tepnijmy się. W ogóle sam fakt, kurczę, oni nas atakują. Bo jesteśmy źli, no to prawda. To jest minus bycia złym. Jeden z paru. O Jezu. Dobra, wiecie co? Musimy z nim zawalczyć, bo to nie Abata. Kamienna skóra. Heroizm. Błogosławieństwo. Ogólnie jest za głośna muzyka. O, tak będzie lepiej. Dużo oni mają życia? No tak średnio.
Bijmy tego gnoja. Kurde, jeszcze niedawno byli z nami, a teraz wszyscy będą na nas. To jest następstwo właśnie wybrania złej ścieżki. Duży minus. Wszyscy są przeciwko nam praktycznie. To jest straszliwy minus. Co, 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 co? A to jakiś mocniejszy jest i to o wiele. Leczmy naszego szuszurka biednego. To trzeba... O, lol! A gryf akurat słaby jest, ale... To jest straszliwie mocne. O ja, dużo kasy dają? No trochę dają. Dobra, on zaraz zginie w końcu. Gryfy to już w ogóle jest cienizna straszliwa. Jak na nasz poziom. No a takiego mosiężnego golema to już my bijemy i bijemy. Strasznie mocny jest, ale dużo expa pewnie daje. Dobra. To same mosiężne? O, a teraz nie biją. To dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, szukam tej skrzynki, jest tutaj. Ponieważ w tej skrzynce znajdziemy coś potrzebnego nam. O, wgniecona głowa golema. Wiecie, że wgniecona to z- zrobiłem zepsutego bodajże golema? A to dziwne, dokument sprzedaży. O, i tutaj się dowiemy, gdzie są pozostałe te e, pozostałe części. E, dosz, p, p, p. Aha, i właśnie nie wiem, której głowy golema mamy użyć, bo są dwie. Jest wgniecona i zwykła. Zwykła nawet nie wiem, gdzie jest za bardzo. Czekajcie, odpalę sobie mapkę. Moją taką podręczną. Deja. O Jezu. Gdzie jest Bracada Desert? Las Tulerański. Awli. O Jezu, mam tutaj rozpisane. Bracada, Bracada. czterdziesta strona. Przepraszam, że to przy was robię, ale wiecie. Taki ogar. Golem Parts. Gdzie jest jeszcze jeden Golem Parts?
No nie mam pojęcia. No jedna część golema mamy stąd, a tu można jeszcze dostać normalną głowę gdzieś, która chyba właśnie będzie lepsza. Chociaż nie wiem, czy właśnie wgniecona głowa nie jest dla złej strony. Normalny golem by nas atakował, a ta, ten z wgnieconą głową by właśnie nas nie atakował. I chyba tak jest. No Jezu, poczekajcie. Muszę się wysmarkać, bo straszliwie, straszliwie. Jak zwykle mam problem z katarem. Zresztą teraz, tym razem większy oczywiście. Okej. Mniejsza o to. Weźmy teraz tylko misję. Gdzie, gdzie jest ta szkoła magii? Eee, szósteczka. Tam, to któryś teleport tam wiedzie. My nie łaziliśmy tymi teleportami? To jest dziwne. O, zajebiście nas wyrzuciło. Zajebiście. Ale tam jest chyba szkoła magii gdzieś. Nie, to, to nie, to nie tu, to bardziej w tą stronę. No ogólnie moglibyśmy ich sprać, ale w sumie... E, słabo nam idzie. Kurczę, my jakoś straszliwie lamusy jesteśmy. Strasznie słabo bijemy. Spadamy, bo jeszcze spiorą gryfy, to już w ogóle będzie śmiech na sali. Tam dużo golemów, które nie są do nas przyjaźnie nastawione. Co ciekawe. Uczony. A, to nie. No, identyfikacja przedmiotu nam się nie przyda. Mamy naszego szuszurka, który jest mądry i w ogóle. Szkoła czarów. Magowie na razie są do nas przyjaźnie nastawieni. Nie wiem, czy to tak będzie ciągle. Czy później przypadkiem nie do nas źli. Tu jest wejście, do którego jak wejdziemy, to się rzucą nas, żebyśmy odkryli ich kolekcję pornosów. O, czarodziej. Eee... O, zepsuto głowę, czyli musimy znaleźć prawdziwą głowę, tylko gdzie ona jest?
Nie widzę tego. Mówię wam. A co to? O, wgniecioną głowę niechcący dałem. Musimy znaleźć tą prawdziwą głowę, tylko gdzie ona jest, nie mam pojęcia. Kurczę, nie pamiętam po prostu. Wiem właśnie, że były dwie głowy. Jedna była normalna, druga była wgnieciona i nie do użytku. Gdzie ta druga była? Poczekajcie, no kurde. Ona też była tu gdzieś. Super, Ni- nic tu w sumie ciekawego nie wyczytałem. To to, że znaleźliśmy tutaj fałszywą głowę. Dobra, mniejsza o to. E, na razie idziemy do Dei. Jezu, ale tutaj się wkopałem w łożenie. Czekajcie, może ci teleport znajdę. Żeby nie łazić tyle.
Cześć!
Mistrz uroków, co on robi? Ach. Nic specjalnego. Tam coś mamy. A tutaj ogólnie już chyba mamy te teleporty. Albo i nie teleporty. Jezu, to łatwo się zgubić na tej brygadzie. Strasznie nie ogarniam tej lokacji. Chyba jako jedynej. Tak to wszystkie praktycznie znam, a ta to jest taka wyjątkowa. Okej, tędy idziemy. No dobra, pójdziemy na piechtę już. Czempion. Aha. Jesteśmy źli. No tak. Golemy w nas rzucają. Jezu. Źli mają przesrane. No ale cóż. Opłacało się. To są, tam było obelisk, który już możemy chyba zaliczyć. Ale nie, dobra, później sobie zaliczymy.
Skok. Więc teraz ruszajmy już konkretnie do, do Dei. Mam nadzieję, że jakieś transporty szybkie znajdziemy. Czekajcie, może tu jeszcze jakaś skrzynka będzie. No to, to jeszcze muszę zobaczyć, czy... No pamiętam, że dało się znaleźć głowę normalną, zamiast wgnieconej. To gdzie to było? Jeszcze raz, lista sprzedaży, dokument. No to jest chamstwo. Straszliwe chamstwo. A gdzie teraz mamy iść? A, tędy. Zajdźmy do stajni, może tam coś znajdziemy ciekawego. Ja między odcinkami spróbuję sobie przypomnieć, gdzie był ten, gdzie był, była jeszcze jedna część, ta głowa. Bo teraz jeszcze musimy w Dei znaleźć jedną część, tak? W Dei i w Awli na pewno musimy znaleźć części. Ekwipunek. A, no tak, mam już złożone. No ale wiecie, wiem gdzie szukać. Dobra, stajnia, stajnia, stajnia. Żeby nas gdzieś przyniosła, błagam. Rafia, może być Rafia. Teraz tutaj z do lasu.
Wybieracie się gdzieś?
Oj.
Wybieracie się gdzieś?
Może być Harmondale.
Za moment od...
Dobra, teraz dalej. O. Teraz wysadziło śmiesznie. Las Tulerański.
Wybieracie się. Powóz za moment od...
I z lasu tulerańskiego do Awli. No. Pięknie. Jezu, już myślałem, że nas będą atakować wszyscy. Całe szczęście nie. <laughs> Dobra, tutaj mamy misję gdzieś oddać y, związaną z tym zepsuciem windy. To jest misja na Rangera, ale, ale możemy i tak ją oddać. Gdzie, gdzie ona jest do oddania? Mhm. E, czekajcie. zero cztery już widzę. Dobra, widzę, który to domek.
Wspaniale, przeszliście test. Teraz bestie są odcięte i nie będę już niepokoił krasnoludów, a wy udowodniliście, że umiecie posługiwać się zarówno magią, jak i stalowym ostrzem. Z dumą, z dumą mianuję łuczników na magów wojowników, a pozostałych na honorowych magów wojowników. Gratulacje! A teraz zmykajcie, znudziło mi się już wasze towarzystwo. No i możemy u niego wziąć misję na e, rozszerzenie jakby na ciemną stronę, na strzelca wyborowego. A cóż to, stajemy się ambitni? Myślicie, że stać was na tytuł strzelca wyborowego? Może i tak, macie dokonać następujące rzeczy. W twierdzy tytanów znajduje się nadzwyczajny łuk, który elfy ofiarowały ludziom dla przypieczętowania pokoju. Mistrz Sneak kręci głową. O bogowie, od mówienia o tym pokoju zaczęła mi się kręcić w głowie. Ale do rzeczy, przynieście łuk, a mianuję was strzelcami wyborowymi. Jeżeli chcecie pokonać tytanów, to lepiej postępujcie jak strzelcy, strzelcy wyborowi. Walka twarzą w twarz na niewiele się wam zda. No, my to po prostu się przykradniemy. Twierdza tytanów jest tutaj. Ale to nie teraz jeszcze. Teraz musimy tak. Ten już jest kawalerem, jest krzyżowiec, kapłan. Dla Szuszura jeszcze mam misję i jeszcze dla Awki, weź, dla Keiry weźmiemy misję z Dei. Tak, dla Keiry weźmiemy misję. I okej. Tutaj się wyposażmy. To trochę taki był dziwny odcinek. A, i czekajcie, możemy tutaj od razu na wyspę skoczyć. Yy, trzydzieści trzy. Golem part. Tak, możemy tam skoczyć na wyspy. Tutaj są takie wyspy. Niedaleko. I w sumie do Dei już pójdziemy w kolejnym odcinku. Teraz tylko capniemy szybko skrzynkę i tyle. Chodzenie po wodzie. Turned on. Like a Jesus. Jej. To ja na tych wyspach będą chyba jacyś przeciwnicy. Nie, czy to zwykłe domki? O, zwykłe domki. Fajnie, fajne miejsce. A, a. <clears throat> Okej.
Cześć!
Służący. Nie, takiego czegoś nie chcemy. Arcymistrz medytacji. Co nas tu nic nie interesuje, tak jakoś mega. Może gdzieś followera znajdziemy.
Cześć!
Koniuszy. A tam. Tutaj jeszcze jakiś. I tutaj jeszcze coś tam był.
Cześć!
Przewodnik. A nie. Jakieś bonusy chcemy, a nie takie. O i tutaj niestety będzie od cholery żywiołaków wody. I rusałek. Chwilę z nimi powalczymy. Ogólnie odpalimy sobie odporność na magię wody. Heroizm. Wiem, że odcinki miałby mieć po dwadzieścia minut, ale chyba to, ten się akurat troszkę przedłuży.
Rusałka ginie. Rusałka ginie. Wejdźmy już na stały ląd, żeby nie było, że zaraz zacznie topić, to w ogóle byśmy mieli przesrane tą sytuację, że zaczęła topić po środku walki z rusałkami. O, cholera. Musimy poleczyć szuszurka. Na wszelakie możliwe sposoby. Dobra, tutaj mamy skrzynię, mamy obelisk oczywiście też, który już widzieliśmy zresztą. Znaczy widzieliśmy, jak dochodziliśmy do wyspy, o to mi chodzi. Dobra, rusałka zabita. Ogólnie same rusałki zabijamy, a gdzie są lepsze jakby modele? O, tam chyba jest coś lepszego. Syfilida. Nie, Sylfida. Syfilista. Syfilizda. Ochyda. Powinien na nią prąd działać, ale to chyba nie są Pokemony, że tu jakiś typ jest super efektywny. Więc co najwyżej możemy sobie pomarzyć, że będziemy mieli jakieś lepsze obrażenia od błyskawic. A chociaż może i tak to działa. Nie mamy identyfikacji wrogów, więc w sumie nie wiemy, co działa dobrze, a co źle. Dobra, zobaczmy, czy skrzynki są mocno chronione. Jeżeli tak, to, to niestety będziemy musieli oczyścić. Jeżeli nie, no to sobie oczyścimy po prostu tylko. I tutaj mamy rękę,
Zrobione.
Nie mam pojęcia.
złoto, widły, znaczy trójząb, zbroję oraz rękawiczki. No i w tym momencie kończymy odcinek. O, to jeszcze są dwie skrzynie. Zapiszmy. E, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym będziemy iść jeszcze do Dei na pewno. Utrwalenie. Bo tam jeszcze mamy parę rzeczy do załatwienia. O, wieśniaczy kapelutek. Ale myślę, że już niedługo nam się skończy takie nudne marzenie, zaczniemy robić takie poważniejsze misje. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.